Nie dostaniesz tu recepty, chyba że na chemikalia. Za trawę dla Boga wnoszę o honoris causa. WNR rym, czysta zajawka kontra farsa. Matki i ulicy syn, mego stylu degustacja. Hip-hop nacja, delegacja, z podwórka po dziś pasja. Choć często w głowie wariacja, nie chcę stracić głowy wariat. Wstręt kanalia, anomalia. Ja dalej szukam dobra, lecz ukaram, gdy chcesz kalać to, w co mocno wierzę chłopak. Za twój fart chłonę browar, wieszam chuja na system, dla mnie to dar. Jak Almodóvar rejestruję życie w ciele swym jak kokpicie. Krążę po bitu orbicie i w chuju mam co mówicie, a bardziej to co myślicie. Wy ci wszyscy co piszczycie, że dawno jest po mnie. Utul mordę, masz lustro, spójrz odbicie, ty gmiocie. Hip-hop życie, lata dnie noce. Chcesz to mnie oceń, raz kotlet, raz owoce. Zostawiam ślady po drodze.
Śmiejecie się, że niby bzdury plotę, że jedno drugiemu przeczy.
Się śmiejesz, ja to jebie, łapię wenery mnożę. Słowo za słowem tworzę, rozrasta się jak korzeń. WNR herbem logiem, jego sens jak kabale. Skryty pośród treścią kurwa, zamknij cipę pedale. Stawiam życie na szale, dobro zło popełniane. Noce dnie, jeden sen, ile będzie mi dane. Nie wiadoma po amen, wyjebane mam w twój kamień. Chcesz to rzucaj kreaturo i tak prawdy nie okłamiesz. Za władzą zlaną chamie, na dodatek po trupach. Mi życzysz, żebym upadł, ja tobie chuja wuda. Dolny Śląsk, jestem tutaj, dla prawdziwych mam szacunek. Jebać tych, co krzyczą jebać, a dzwonią na posterunek. Strzeż nas panie od kurew, osłoń od bólu ulew. RAP, hardcore wita, znowu sens zaniedbuję. Lecz inaczej nie umiem, gdy wokoło gówna strumień. Piszę co widzę, mówię co czuję, rapię amulet.